Dzień dobry Państwu. Byłam przed prezentacją, wszystko sprawdzałam, oczywiście działało, a jak wyszłam na scenę, to oczywiście już nie. Ja nazywam się Justyna Świeboda, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę wziąć udział w dzisiejszym wydarzeniu i opowiedzieć trochę o pracy Polskiego Instytutu Transportu Drogowego. Dzisiejszym tematem, tak jak pan Tomasz tutaj wspomniał, będę mówić o zarobkach kierowców. I idealnie się składa, bo w tym tygodniu będzie premiera naszego raportu, o którym powiem też troszeczkę więcej podczas prezentacji. Dzisiaj chciałabym trochę powiedzieć o tym, ilu kierowców brakuje w Europie i na świecie, jak rozkładają się zarobki kierowców zawodowych w Polsce, a także czy pewne elementy wpływają na wysokość zarobków. Polski Instytut Transportu Drogowego. Naszą misją jest właśnie wspieranie branży transportowej, mówienie o tym, o warunkach pracy kierowców, tak aby żyło się im lepiej i aby więcej kierowców dołączało do tej branży. Jestem również zwolenniczką aktywnej prezentacji. Przygotowałam dla Państwa kilka prezentów i pytań i chciałabym, żeby Państwa na, Państwo na moje pytania starali się odpowiedzieć i w ramach podziękowania za Państwa aktywność przygotowałam kilka gadżetów, a także nasz najnowszy raport, który miał premierę w zeszłym miesiącu, raport o e-commerce. I właśnie od tych pytań chciałabym zacząć. Wszystkie liczby, które podane są na tym slajdzie, dotyczą kierowców zawodowych. Jak Państwo myślą, co oznaczają poszczególne liczby? Zacznijmy od liczby stu pięćdziesięciu tysięcy. Liczba kierowców? Co? Proszę? Brak kierowców, tak. sto pięćdziesiąt tysięcy to jest liczba, która najczęściej się pojawia w różnych statystykach, która mówi o tym, że w Polsce tylu kierowców brakuje. Teraz będzie trochę trudniej. Co oznacza dziesięć procent? Tak, prawie. <laughs> To teraz jeszcze pan strzeli ten przedział. Prawie idealnie. Inelo robiło takie badanie i kierowców o wieku od dwudziestu do dwudziestu dziewięciu lat mamy dziesięć procent w Polsce. Także młodych kierowców niestety mamy najmniej. Z czego to wynika? Myślę, że Państwo wiedzą, ale też postaram się jeszcze troszeczkę powiedzieć. Najprostsza liczba, siedem tysięcy osiemset dwadzieścia cztery. Proszę. Średnia pensja? Dalej. Tak. Dlatego pana
To ja mam prośbę, jak ktoś z Państwa będzie odpowiadał, to ja tu będę się czaił z mikrofonem, bo żeby się nam fajnie nagrało, to chcielibyśmy te odpowiedzi mieć, bo jak Państwo mówią tutaj tak po cichu, to nic nam się nie nagra. I kolega mnie potem ukatrupi najnormalniej w świecie.
Dobrze. E, czyli siedem tysięcy osiemset dwadzieścia cztery złote netto to jest średnia pensja kierowcy, która wyszła nam w raporcie o zarobkach kierowców za zeszły rok. E, I teraz chyba też jedna z najprostszych liczb, trzy procent. Tak, trzy procent, szacuje się, że trzy procent kobiet na świecie jest e, z zawodu e, kierowcą zawodowym. E, I tutaj przygotowałam właśnie statystyki, e, które podaje e, między, e, Międzynarodowa Unia Transportu. Szacuje się, że w zeszłym roku brakowało dwieście trzydzieści trzy tysiące kierowców w całej Europie. Największy problem jest w Chinach i w Rosji. Niestety o braku kierowcach zawodowych mówi się wiele, wiele lat. Sytuacja minimalnie się um, zmienia. Powiedzmy, że w zeszłym roku tego, e, tego braku nie było aż tak widać, no ale to jest spowodowane inflacją i mniejszą liczbą dostępnych ładunków. I teraz e, ostatnie pytanie, na które, które dzisiaj przygotowałam, to czy Państwo wiedzą, ile polscy przewoźnicy mają udziału w transporcie międzynarodowym w Europie? Ile? Nie? dwadzieścia pięć, na razie to jest najbliżej. Brawo, trzydzieści trzy procent. Tutaj jest najnowsza statystyka Eurostatu, która pokazuje, że polscy przewoźnicy, i to nie jest takie rzucane na wiatr, w transporcie międzynarodowym wykonują najwięcej przewozów. Dlatego pakiet mobilności, o którym Państwo na pewno już słyszeli, tak bardzo nas e, dotknie. Nie widać, <laughs> przepraszam. E, kolejnym krajem, który jest za nami, jest dopiero Hiszpania z udziałem dwunastu procent, więc widać, że polscy przewoźnicy, <laughs> prze-, polscy przewoźnicy e, wykonują naprawdę kawał dobrej roboty. Jak wygląda rozkład kierowców u nas w Polsce? Największą, najwięcej kierowców oczywiście mamy Polaków, <laughs> ale kolejnymi narodowościami jest Ukraina i Białoruś.
I w zasadzie z roku na rok zwiększała się ta liczba, ale mamy tutaj spadek, co Państwo widzą, pomiędzy dwa tysiące dwudziestym drugim a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. I oczywiście wynika to z tego, że na Ukrainie jest wojna i ki-, i część kierowców po prostu musiała wrócić. Jeżeli chodzi o kierowców z Białorusi, no to tutaj mamy, <laughs> to tutaj mamy bardzo duży wzrost, prawie sto procent w ciągu roku. Nie tylko kierowcy z Białorusi i Ukrainy do nas przyjeżdżają, coraz więcej na rynku pojawia się firm, które ściągają kierowców z krajów egzotycznych, rzekłabym, czyli Fi-, Filipiny, na przykład Azerbejdżan i tym podobne. Na slajdzie przedstawiłam kilka rozwiązań, które mogą pomóc, aby, mogą pomóc w tym, żeby luka kierowców się zmniejszyła. Są to propozycje moje, ale także Międzynarodowej Unii Transportu. Pierwszy punkt jest dość kontrowersyjny, bo Międzynarodowa Unia Transportu, zresztą u nas ostatnio właśnie pojawił się artykuł na, na stronie P I T D o tym, żeby zmniejszyć wiek kierowcy i żeby pozwalać im na uzyskanie prawa jazda, prawa jazdy od wieku siedemnastego roku życia. No i tutaj jest kontrowersja, bo oczywiście mówi się o tym, że młodzi kierowcy, więcej wypadków i tak dalej, i tak dalej. Tylko że z drugiej strony mamy bardzo dużo kierowców w wieku powyżej pięćdziesięciu i sześćdziesięciu lat, a to oznacza, że oni zaraz pójdą na emeryturę. Największy problem w Europie ma właśnie Francja, że w ciągu kilku lat ci kierowcy pójdą na emeryturę i nie będzie miał kto tam jeździć. E, dużą barierą dla młodych ludzi jest koszt, e, koszt uzyskania prawa jazdy. Jest to koszt około dziesięć tysięcy złotych. Młod-, młodych ludzi po prostu na to nie stać. I jednym z rozwiązań jest albo wprowadzenie takich przepisów ogólnopolskich, które pomogą pozyskiwać to, e, prawo jazdy, czy będą po prostu je dofinansowywać, albo firmy będą sponsorować, e, prawo jazdy i potem kierowcy będą tam mieli odciągane z wypłaty na przykład część za to prawo jazdy i niektóre firmy właśnie tak działają, że opłacają kierowcom, e, te, te, te prawo jazdy i później ci kierowcy u nich pracują. E, możemy zachęcić młode kobiety do wykonywania tego zawodu, ale niestety bez budowania bardziej bezpiecznych parkingów, infrastruktury, nie tylko w Polsce, ale i w Europie, nie zachęcimy ich do tego.
No i to, co mówiłam jako, już jako ostatni element, czyli ściąganie kierowców z innych państw. Jest to tutaj też problematyczne kulturowo, bo to są naprawdę kultury wschodnie, ale to się, to się zaczyna dziać i zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Tak jak mówiłam, dzisiaj mówię o raporcie, który będzie miał premierę w czwartek. Analizujemy tam zarobki kierowców za dwa tysiące dwudziesty trzeci i tutaj jest kilka elementów, które miały wpływ na wysokość wynagrodzenia tych kierowców w zeszłym roku. Pierwsze, wzrost płacy minimalnej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku były dwie podwyżki płacy minimalnej do trzy tysiące sześćset złotych brutto i podałam tutaj też to, co się zadzieje w tym roku i jakby zaznaczam, że to oczywiście też ma wpływ na wysokość wynagrodzenia kierowcy. Kolejne, w sierpniu zeszłego roku obowiązują przepisy ustawy o delegowaniu kierowców w transporcie drogowym. Kolejne, wynagrodzenie kierowców możemy wypłacać w dwóch ratach. Pierwsze do dnia dziesiątego każdego miesiąca, a drugie do dwudziestego pierwszego dnia każdego miesiąca. No i tutaj mamy kwoty wolne od podatku dochodowego od osób fizycznych. I to wszystko miało wpływ na, na wynagrodzenia. Tak jak wspomniałam, Polski Instytut Transportu Drogowego co roku wydaje ten raport. W tym roku jest to siódma edycja. Bierzemy pod uwagę wyniki ankiet kierowców. W naszym badaniu wzięło udział osiemset kierowców i dwieście pracodawców. Czyli badamy to, co mówią kierowcy i badamy to, co mówią pracodawcy, aby te wyniki porównywać. Najwięcej kierowców to kierowcy samochodów. Ja przepraszam, bo widzę, że to niezbyt dobrze widać, ale postaram się po prostu to powiedzieć. dziewięćdziesiąt procent ankietowanych kierowców to kierowcy samochodów e, ciężarowych z naczepą lub solówki i większość kierowców wykonuje em, trasy w ruchu międzynarodowym na terenie Unii Europejskiej. Czy wiek ma wpływ na wysokość pensji? Co roku wychodzi na to, że młodzi kierowcy zarabiają najwięcej i najstarsi zarabiają najmniej. Z czego to może wynikać? E, może to wynikać z tego, że właśnie młodych poprzez zachęcenie płaci się najwięcej, albo najwięcej młodych ludzi po prostu chce na początku szybko zarobić, więc jeżdżą w trasy międzynarodowe, a kierowcy starsi już są zmęczeni i jeżdżą w ruchu lokalnym. E, Co roku wychodzi na to, że najwięcej zarabiają kierowcy, którzy jeżdżą w ruchu międzynarodowym poza Unią Europejską.
Przy pakiecie mobilności mówiło się, że kierowcy będą dostawać umowy śmieciówki. I my co roku to sprawdzamy i dziewięćdziesiąt dwa procent ankietowanych kierowców powiedziało, że pracuje na umowę o pracę. Najczęściej kierowcy jeżdżą w systemie od poniedziałku do piątku. Czy kierowcy lubią swoją pracę? E, poprzez te warunki, w których muszą mieszkać, przebywać, jeździć, mimo wszystko lubią swoją pracę. E, I mogłoby się wydawać, że kierowcy powiedzą, że na pierwszym miejscu tak, jestem kierowcą, bo dużo będę zarabiać, czy zarabiam dużo, ale wysokie zarobki zawsze są na drugim miejscu. Na pierwszym jest poznawanie nowych miejsc. Kierowcy mówią, że nie lubią szefa nad głową, że mają tą wolność, że sami decydują kiedy, o której jeżdżą, oczywiście w miarę możliwości. I tutaj e, wrzuciłam jeszcze, czego nie lubią w swojej pracy i chciałabym zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, że przez tyle lat robimy ten raport i stres był na końcowych miejscach. W tym roku przesunął się na miejsce pierwsze niestety i kierowcy bardzo narzekają na kontakt ze spedytorami, że to oni powodują, że są zestresowani i, i, te, i tak właśnie w raporcie powiedzieli. W tym roku mocno skupiamy się na infrastrukturze i bezpieczeństwie i kierowcy powiedzieli, że najbezpieczniejsze parkingi są w Polsce. Najmniej bezpiecznie czują się we Francji. I niestety, jeżeli chodzi o infrastrukturę na mopach, to niestety Niemcy i Francja również są gdzieś na, na końcu. Bardzo, pod, bardzo podkreślają warunki, które mamy u nas w Polsce, że są dobre. I teraz dla Państwa tutaj kod Q R. Można się zapisać na debatę online, która będzie w czwartek o dziesiątej. I będziemy z ekspertami rozmawiać jeszcze o tym, o tym raporcie. Będzie troszeczkę więcej o, o, o wynikach i podczas debaty pojawi się link do, do pobrania tego, tego raportu. Jesteśmy instytucją, która nie pobiera pieniędzy za, za wydawanie takich raportów, więc wszystko u nas dostępne na stronie jest, jest dostępne za darmo, więc zachęcam.
Tak jak mówiłam, w czwartek nowy raport, będą Państwo mogli zobaczyć jeszcze więcej statystyk w lepszej <laughs> jakości niż było tu wyświetlane. Nie wiem, dlaczego ten ekran tak przekłamywał kolory, ale mam nadzieję, że mimo wszystko e, słyszeli Państwo, co mówiłam i było to dla Państwa ciekawe. I bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy bardzo. A czy są jakieś pytania do tego raportu, do naszej ekspertki? Patrzę, patrzę, nie widzę. Jest pytanie, już podchodzę z mikrofonem.
Mam nadzieję, że nie będzie sprzęgać. Dzień dobry. Ja miałbym pytanie, znaczy tak, mam takie doświadczenie ze zdobywania prawa jazdy kategorii D, że częścią warto mniej więcej czterdzieści procent dla osoby po dwudziestym czwartym roku życia były, była kwalifikacja wstępna. I to był bardzo długi kurs, na którym tak naprawdę nie zostały przekazane no, praktycznie żadne informacje. I teraz rozumiem, że to wynika z prawa unijnego i prawdopodobnie ciężko byłoby to zreformować, ale czy jakaś taka reforma systemu szkoleń w tym kierunku, żeby obniżyć godziny, obniżyć koszt, nie byłaby
E, zawsze jeżeli mówimy o prawie, jeźdź, prawie jazdy dla kierowców zawodowych, e, wspomina się fakt, że kiedyś, e, kiedy była obowiązkowa służba wojskowa, większość mężczyzn po prostu pozyskiwało prawo jazdy na ciężarówki w wojsku. No teraz tak nie ma. Niestety raczej wątpię, żeby była reforma, która by e, obniżyła ten koszt prawa jazdy. No ale tak jak mówię, firmy wychodzą z, z pomysłem, z po prostu zachęceniem tych młodych ludzi. Często jest też tak, że jeżeli jest duży operator logistyczny i na przykład e, mamy operatora wózka e, widłowego i on mówi, że on chce iść na kierowcę zawodowego i firma umożliwia mu to, pomaga mu w tym procesie, także tutaj na razie widać e, działania bardziej firm prywatnych niż, niż państwowych, chociaż my i T L P na przykład staramy się, żeby, żeby zwrócić na to uwagę, że jednak to jest duża bariera wejścia.
Jak Państwo widzą, zadawanie pytań nie boli, zatem zachęcam jeszcze, póki mamy naszą ekspertkę do dyspozycji. Nie widzę, a jest, widzę, bardzo fajnie, proszę uprzejmie.
Dzień dobry. Ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mówimy tutaj w raporcie o obniżeniu wieku na prawo jazdy. W mojej ocenie to nic nie zmieni z tego względu, że kwalifikacje mamy od dwudziestego pierwszego wieku. I tutaj bardzo dużo młodych ludzi tracimy, bo szkoły branżowe osiemnaście, technika dziewiętnaście, tak? Licea dziewiętnaście. To są młodzi ludzie, którzy uciekają. Nawet jak zrobią prawo jazdy, nawet jak to znajdą pieniądze na to, nikt nie będzie czekał dwa trzy lata, żeby móc zacząć jeździć, tak? Jeśli tego nie zmienimy, to ta dziura dalej zostanie. Mało tego, ludzie, którzy chcieliby nawet zrobić prawo jazdy, nie widzą, że będą zarabiali z tego tytułu. Bardzo często przez te trzy lata, no kolokwialnie mówiąc, układają sobie życie, tak? Znajdują inną pracę, bardzo często gdzieś nawet na magazynie. Oni nie będą wracali, bo później już ciężko wyjść z tego trybu, tak?
No tak, jest to aspekt, na który na pewno trzeba zwrócić uwagę. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Ja nie jestem w stanie tego, e, tego obiecać, ale na pewno jest to problem. Z drugiej strony przecież to też nie jest tak, że kierowca zdobywa to prawo jazdy, idzie do firmy i od razu jedzie e, w trasę na, nie wiem, do Niemiec w transporcie międzynarodowym. To się tak nie dzieje. Więc tutaj duże pole jakby w szkoleniu tych młodych kierowców mają po prostu firmy. I firmy, z którymi my gdzieś współpracujemy, wiem, że mają szkolenia przygotowywawcze, czy zawsze ten młody kierowca jeździ w podwójnej obsadzie, nie? Tak, tak, tak. Poza prawem jazdy jest jeszcze kwalifikacja.
To jest problem, to jest problem, który cały czas się... Ja trochę się dziwię, że nikt do tej pory na to nie zwrócił uwagi, tak? Bo y, mówimy, no bo tak naprawdę jaki jest sens zrobienia prawo jazdy na ciężarówkę od dwudziestu, od y, osiemnastu lat, czy tym bardziej od siedemnastu? No chyba że ktoś do kościoła czy do szkoły chce jeździć tirem, tak? No w zasadzie tylko wtedy, bo wykonywanie jakiejkolwiek działalności transportowej bez świadectwa, czy nawet szkolenie tego pracownika firmy transportowej, no mija się też z celem, tak? No bo jeśli dzisiaj y, ja mam trzy lata szkolić pracownika, to on mi się też znudzi, tak?
No, zgadzam się.
Dziękuję.
Ja mam pytanie odnośnie kierowców, tych, którzy przyjeżdżają w chwili obecnej z zagranicy, tak? Bo spotkałem się z taką opinią wielu firm transportowych, że zwłaszcza ci tacy z bardziej egzotycznych krajów są dość szkodowi, właśnie trudno im się tu dostosować do, do zasad panujących w Europie. I e, <clears throat> nawet spotkałem się z takimi pytaniami, czy jak oni są doszkalani, bo czy oni od razu spełniają tutaj warunki, żeby jeździć, czy przechodzą jakieś dodatkowe szkolenia, a, albo może są jakieś firmy prywatne, które takie szkolenia organizują.
Nie znam odpowiedzi na to pytanie, szczerze, szczerze mówiąc. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda, ale są firmy, które przede wszystkim ściągają tych kierowców i pomagają im w uzyskaniu papierów na, na, na pracę. Ale to też dużo zależy od firm, bo firm transportowych, którzy zatrudniają tych kierowców, bo na przykład są firmy, które na przykład powiedziały, że nawet Ukraińca nie zatrudnią, no bo chcą mieć tylko, tylko Polaków, bo nie ma problemu z, z barierą językową. Ta wielokulturowość tych kierowców, nawet jeżeli jest to kierowca z Ukrainy, to oni mają inną mentalność. Na przykład to, co zapadło, są takie, my przeprowadzaliśmy szkolenie z panią Eliną Lolis i to, co ona powiedziała, zapadło mi bardzo w pamięć, że jeżeli osoba z Ukrainy przychodzi, dogaduje się już warunki umowy, to jest dla nich obietnica i jeżeli te warunki umowy jakby w trakcie się zmienią, to im to już nie pasuje i oni są w stanie rzucić papierami, tak? Że, że to, co się im obieca, trzeba, do, trzeba po prostu to, to, to spełnić, więc takich elementów jest mnóstwo i właśnie tutaj e, jest różnica pomiędzy Polską a Ukrainą, a co dopiero z takimi krajami e, z kultury bliskowschodniej, więc jakby wszystko jest do wypracowania. E, ta e, osoby na przykład z Indii, e, którzy są kierowcami, my w Polsce jesteśmy indywidualnymi jednostkami. Lubimy czasami pracować sami, właśnie kierowcy też to podkreślają. A tam z kolei jest team group, nie? Jest, jest zespół, oni lubią pracować w zespole, więc musimy też pewnie się tego nauczyć. Oni też muszą się przystosować. To nie chodzi o to, że my mamy zmieniać wszystko pod nich, tylko oni przyjeżdżają tu, też muszą się dostosować. A poza tym też wiadomo, że nie będą jeździć tylko w Polsce, ale też za, za granicą, więc w każdym kraju jest inaczej.
Ja, dzień dobry, witam. Ja tylko chciałem powiedzieć, właśnie tutaj pani na końcu to powiedziała, do, co pan tutaj powiedział, o te, ta wielokulturowość, ale właśnie my się potrafimy zmieniać, tak, także pracownik, który przychodzi, to też nie możemy pozwolić na to, że obietnica niespełniona, on nam rzuca dokumenty. To sami sobie zostawimy pułapkę na siebie, prawda? Także umowa umową, ale jeżeli pracodawca ma się dostosować, zmieniać w tych trudnych czasach, to pracownik też by musiał i chyba to jest nasza tutaj rola, żeby to nie, nie obiecywać, bo jak obiecać można dziecku i tak to trzeba spełnić, prawda? Dziękuję.
Do, dokładnie, ja też się z tym zgadzam. To nie chodzi o to, że my byśmy, żebyśmy my się tak dostosowywali, żeby im było dobrze, bo z drugiej strony tak samo możemy mieć bunt nagle wśród Polaków kierowców, którzy stwierdzą, że dlaczego lepiej, a my nie, więc case jest ba- bardzo trudny, złożony i właśnie wydaje mi się, że część firm po prostu nie chce zatrudniać tych kierowców, żeby tej, żeby z tym problemem, wyzwaniem się nie zmierzyć po prostu.
A ktoś jeszcze ma coś do dodania? Jeszcze mamy chwileczkę.
Ja jeszcze chciałbym wrócić do tych kwalifikacji, bo w sumie gdzieś ten temat trochę porzuciliśmy. Czy są jakieś działania, czy są możliwości, żeby coś tu zmienić? Bo mówimy o zmianie wieku przystąpienia do prawa jazdy, a czy może być to zrównane z wiekiem, kiedy może kwalifikacje, kiedy może zacząć pracować zawodowo? Bo w tej chwili no, no, szkolenie kierowcy osiemnastoletniego jest bez sensu, jak on trzy lata nie będzie jeździł, tak?
No tak, więc jeżeli chcemy obniżyć ten wiek, to naprawdę, to tak naprawdę wiek kwalifikacji też musimy zmniejszyć.
Dziękuję.
Czy Międzynarodowa Unia Transportu Drogowego bierze to pod uwagę? Nie wiem, bo tego nie doczytałam, ale, ale postaram się gdzieś jeszcze upewnić, że ten wątek też jest brany pod uwagę.
Ja się zastanawiam nad jeszcze jedną rzeczą. Wyczytałem na Facebooku. Facebook to jest podobno takie medium już dla starszych ludzi. Ja się z tym nie zgadzam, chociaż moja córka tak powiedziała, tata, no Facebook to już nie, to już dla, to już dla emerytów. Na Facebooku generalnie jest dość dużo grup transportowych, w który, na których firmy transportowe się odzywają i w którymś momencie powstał temat właśnie kierowców, właściwie on cały czas jest. W związku z tym, że tych firm transportowych, no, no niektóre przeżywają kłopoty, to pojawiają się głosy, no to teraz im dowalimy, teraz nie będą aż takie wysokie zarobki. I chciałem tak panią podpytać pół żartem, pół serio, czy te kolejne raporty dwa tysiące dwudziesty czwarty, dwa tysiące dwudziesty piąty, bo jak sądzę pewnie będą podobne raporty, no nie będą te kwoty niższe, czy jednak ten mit o tym, że kierowcy tak wiele zarabiają, nagle nie upadnie, bo to kierowcy zaczną szukać firm transportowych, a nie odwrotnie.
Był taki moment w zeszłym roku, że to kierowcy mieli problem ze znalezieniem pracodawcy, ale dlaczego kierowcy zmieniają pracę? Tu trzeba się zastanowić nad tym. I najczęstszy, naj, jednym z powodów, które wymieniają, to nie są, to nie są zarobki, bo właśnie firmy płacą między innymi, no podobne kwoty, tak? Ale to, co na przykład wymieniają, to taka stabilność. Stabilność tras, stabilność w ogóle w firmie, że wiem, że zaraz nie zostanę zwolniony. No ale kiedy było mniej ładunków kontraktowych, w ogóle mniej ładunków, no to szukali na transie, wiadomo, firmy szukały na, na, na platformie Transełu tych ładunków, więc te trasy były różne. A to dla kierowcy jest zawsze też coś nowego i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc nie zawsze te zarobki są takim ważnym dla nich elementem, ale jeszcze taka jedna rzecz, którą bym chciała dodać. Pierwszy raz w tym roku mamy dwadzieścia procent odpowiedzi od kobiet. W, na debacie będzie brała udział pani Dorota Tobór, jest to kierowca zawodowy i mówi, że na Facebooku właśnie są grupy tylko dla kobiet. I w grupie mężczyzn, gdzie ona udostępniła tą ankietę, żeby po prostu kierowcy wypełniali, to Polał się tam hejt. Po prostu po co wam to, wy niczego nie rozumiecie i tak dalej, i tak dalej. A na kobietach, jak ona to udostępniła, wszystkie kobiety empatycznie e, zaczęły to, to wypełniać i mówiła, że tam jest inna kultura, więc fajnie by było, gdyby tych kobiet było coraz więcej.
No też byśmy sobie to życzyli jako, jako płeć męska. Ja jeszcze tylko chciałem Państwu opowiedzieć taką małą anegdotę. Byłem w jednej z firm transportowych swego czasu a propos kwestii finansowania i zarobków, bo oczywiście zgadzam się z Panią, że zarobki nie są zawsze decydujące. Ale ta firma opowiadała mi, mi tak, że przyszedł do nich kierowca i, powiedzi- i powiedział, albo mi dajecie tyle i tyle, albo ja odchodzę. A oni mu mówią, no ale jak, no przecież masz klauzulę, piętnaście tysięcy będziesz musiał zapłacić, jak od nas odejdziesz. A tutaj kolejni już mają podpisywane klauzule na dwadzieścia tysięcy. A on mówi tak, firma, która przyszła do mnie, powiedziała, że tą klauzulę zapłaci, zarobki są wyższe o trzydzieści procent, sorry, dajesz albo nie dajesz, ja sobie odchodzę. Także takie sytuacje niestety też, e, też są na rynku.
Tak, ja nie chcę bronić kierowców, bo kierowcy też potrafią obiecać coś pracodawcy, mówią, że przyjdą do pracy, a na przykład po dwóch dniach mówią, że im się ta praca nie podoba i oni nie będą tu pracować, więc to problemy są po obu stronach.